Z tej strony Kupczak Gaming, Wesołych Mikołajek, użyłam teraz modulatora, więc mam inny głos. A dzisiaj pokażemy wam, jak zrobić pewną rzecz. Generować piosenki za pomocą AI, super. A więc zaczynajmy. Szukamy strony suno.com. Usuwamy create. No i mamy całą stronę suno.com. Dajemy Quick Explore, 50 codziennie będzie. Dajemy Count with 4 albo po prostu create, zależy, ja dałem tak. No i mam tutaj takie piosenki. A dlaczego? Tutaj te piosenki były testowe, dlatego, bo robię własną grę. Tak, przed chwilą robiłem grę, więc tutaj mam kilka testowych voice'ów do gry. Kilka testowych voice'ów, aby ogarnąć grę. Tutaj mam dwie muzyki z gry. Teraz dajemy guzik custom i zaczynam. Najpierw tekst, te style muzyczne. Jakie do tej piosenki damy style muzyczne? Na przykład gitarę. Dam gitarę. No i co jeszcze ma być? Zobaczmy. O czym mogłaby być ta nuta? Może, tutaj widać napis, dobra. Może dalibyśmy o czym? No nie wiem. Może taneczna, więc dam dance. I o czym jeszcze mogłaby być? Ciekawe. Dobra. Może rockowa. I może metalowa. Ale skąd tekst? A więc odpalę sobie ChatGPT. Tak, ChatGPT. I tutaj podamy właśnie, tutaj mam moje rzeczy, nie zacenzuruję, ale walę ten ChatGPT i zrozumie. Zrozumiał. Dobra, piszemy. Wygeneruj tekst piosenki. I teraz podajemy, o czym miałaby być ta piosenka. O czym? Rockowej, o YouTubie. YouTubie bez Oznaczeń typu refren. Bo jak będę takiego oznaczenia, to nie zrozumie, ja je zaśpiewam. Generujemy. Bardzo dziwne. O, generuje. Czekamy. Czekamy, czekamy, czekamy. Dobra. Jak nazwiemy piosenkę? Może... Dobra. YouTube. Dam wam link do tej piosenki w opisie. W ogóle. I po wygenerowaniu tego zaznaczamy wszystko, aby nie było tego. Ctrl C, Ctrl V, dajemy create. Pojawiają nam się dwie. Tą u góry będzie słabsza i krótsza, więc usuwamy u góry. I generuje nam już. Czekamy. Pokażę wam zaraz tą piosenkę na wyciszonym mikrofonie. Czekamy. Tutaj zaraz się pokażę, więc cięcie. No i wygenerowało YouTube. I nie wiem, co wyszło. Więc przy okazji dacie reakcję, bo ja nie słuchałem tej piosenki w ogóle. Więc start. Czy wy myśleliście, że to piosenka? Nie, to efekt na moim nowym sterowaniu. Więc teraz akcja.
W świetle monitora noc zabiera, mózg wciąga mieszanych ekranów. Klikam, łapię chwilę, która umiera. W cyberświecie milion planów. Każdy ruch ma zakreśli nowy kształt. W strumieniu obrazów gubię czas. Ktoś mówi coś gdzieś w tle, cichy żart, a ja chcę tylko, by trwał ten trans.
Co to kurde jest? Co to jest? No co to jest?
Ktoś mówi coś gdzieś w tle,
No co to jest?
a ja chcę tylko, by trwał ten trans. Obok mnie setki głosów, twarze nieznane. Jedno kliknięcie i już są bliskie. Nie wiem, kim jesteś, lecz wciągam twoje zdanie.
Co to jest? No co to jest?
Przestrzeni granice są śliskie. Kamera krzyczy, obiektyw patrzy.
Co to jest?
Kiedyś marzenia, dziś wyświetlenia. Świat na ekranie przestał być dziwny, stał się codziennością, snem bez spełnienia.
Komentarz to broń, każdy ma głos. Jedno zdanie zburzy fortecę słów. Z uśmiechem czytam, choć gardło mnie dusi. W tym teatrze wszyscy mamy rolę w duchu. To tylko chwilowa, cyfrowa ekstaza, która w końcu rozpłynie się w mgle. Ale póki trwa, poddaję się jej rozkazom, bo w świetle monitora odnajduję się. Obok mnie setki głosów, twarze nieznane. Jedno kliknięcie i już są bliskie. Nie wiem, kim jesteś, lecz
Ten moment jest ciekawy, bo tego nie pisał AI, więc AI od muzyki samo sobie dodało tekst. Ale muzyka miała 3-5. Zaraz pokażę wam jeszcze jeden typ muzyki,
Komentarz to broń, każdy ma głos.
którego użyłem w mojej grze.
Zdanie zburzy fortecę słów. Z uśmiechem czytam, choć gardło mnie dusi. W tym teatrze wszyscy mamy rolę w duchu. To tylko chwilowa, cyfrowa ekstaza, która w końcu rozpłynie się w mgle, ale mgle. Ale póki trwa, poddaję się jej rozkazom, bo w świetle monitora odnajduję się.
Już mamy to, więc muzyka wygenerowana. Jeszcze jest tryb instrumentalny, tylko style, bez w ogóle tekstu. Wszystkie zasady generowania trzymają się tak samo, ale po prostu nie ma tekstu. To jest też piosenka bez tekstu, muzyka z gry, nie ma tekstu, jak widać. No i brzmi tak. Pokażę wam fragment muzyki z pewnego elementu mojej gry. Taka. Będzie w trakcie gry. To nie to! Nie taka, taka. Pomyliłem, nie wykryło. Już, to będzie w trakcie gry. Tylko element wam pokazałem. A teraz zobaczmy. A teraz strzelajcie w suba, strzelajcie w łapę, no i dajcie starą babę, tak. Więc wystrzelajcie, a ja się chowam. Do widzenia. Stop, faj. Pomocy. B. Koniec. B.